Prezentacja Mercedes C-klasa, model wyposażenia, wersja Avantgarde. Auto świeżo sprowadzone z Niemiec. 2006 rok, Polift. Bogata wersja wyposażenia, czujniki z przodu, czujniki z tyłu. Silnik 1.8 kompresor, 163 konie. Egzemplarz bezwypadkowy, lakierowane dwa elementy, przednia maska i prawe przednie drzwi. Mamy zdjęcia, jeżeli chodzi o drzwi, bo były naprawiane z ubezpieczenia przez Niemca. Auto zakupione od drugiego właściciela z pełną historią serwisową. Bardzo fajny egzemplarz, nieporysowany, nieponiszczony. To jest wersja Avantgarde, także mamy pół skórki. Fotel kierowcy niewytarty, w idealnym stanie. Przebieg 224 tysiące. Skrzynia automatyczna, dwustrefowy klimatronik. Podgrzewane przednie fotele. Przebieg dokładny. Z tyłu bardzo ładne auto. Tak się prezentuje. Gratis od firmy felgi stalowe. Można sobie zamontować opony zimowe, 16-calowe felgi. Na aucie też 16 albo 17. Teraz sprawdzimy. Opona Continental Sport. 17 rok. 17-calowa aluminiowa felga. Cena na gotowe auta w granicach 20 tysięcy, już po opłatach. Bardzo fajny stan, także jak ktoś szuka, to zapraszamy.